Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze, w, Postań- w Poznaniu doszło do tra- tragedii. Napastnik wdarł się do domu w, w szamotaninie. W trybie obrony domu matka zaatakowanego syna ugodziła napastnika nożem i prokuratura postawiła całej rodzinie zarzuty udziału w bójce z skutkiem śmierci napastnika. Przedstawiciele ministerstwa cały czas kłamią, że Polacy mogą bronić swojego domu. To jest nieprawda. Dlatego przygotowaliśmy projekt Mój dom, moja twierdza, który umożliwi obywatelom obronę swojego mienia. I ja do państwa wnioskuję, by państwo się pod tym projektem podpisali. Ja wiem, że pan minister Ziobro mówił, że takie przepisy były wprowadzone w dwa tysiące siedemnastym roku, ale dlaczego nie działają? Dlaczego takim osobom, matce, która jest bohaterem, stawiają państwo zarzuty?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panie pośle, bardzo bym prosił, by pan nie manipulował i nie żerował, nie, nie żyrował na krzywdzie i nieszczęściu tej rodziny. Dlatego że właśnie dzięki tym zmianom, które wprowadziliśmy, prokurator generalny, który odpowiada przed Wysoką Izbą, mógł podjąć decyzję inną niż prokurator rejonowy. Gdyby była dalej tak zwana niezależna prokuratura, to ta kobieta, ta rodzina, były, byliby wszyscy ci ludzie pod zarzutami. Przeżywaliby traumę procesu przed sądem. A dzisiaj mogłem podjąć decyzję, która jest dla nich korzystna, bo to prawda. Źle zastosowano prawo, ale właśnie dzięki temu, że to prawo zmieniliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, to w takich przypadkach prokurator generalny zawsze może interweniować i zmieniać decyzję na korzyść osób broniących się, na korzyść przestępców, bo rodzina ma prawo bronić się przed przestępcą. I to jest właśnie dowód, że warto było te zmiany przeprowadzić.
Dziękuję i bardzo proszę, pan premier Piotr Gliński jeszcze chce zabrać.